Czy zdajecie sobie sprawę, że szykuje nam się kurwa nowa rewolucja w sztucznej inteligencji Voice A I, czyli rewolucja głosowa? Bo ta technologia już poszła nam tak do przodu, że z czasem, oczywiście to nie nastąpi zaraz, bo je, teraz już jest to możliwe, ale oczywiście e, jako ludzkość potrzebujemy więcej czasu na te zmiany. Ale za jakiś czas my tak naprawdę będziemy mogli głosowo rozmawiać na przykład z, z instrukcją pralki, tak? Czyli rozmawiać, pytać o, o pewne rzeczy, co i jak zrobić. Bo y, cały czas piszemy, ale za chwilę będziemy w stanie rozmawiać z urządzeniami głosowo, pytać o różne rzeczy. Y, tak jak teraz y, komendy powiedzmy z komputerem, no to głównie klawiatura y, czy na telefonie piszemy, y, to za chwilę ten głos będzie już tak popularny, ta technologia będzie tak dobra, nie do odróżnienia. No już teraz prawie jesteś w stanie rozmawiać z czatem G P T i to jest rozmowa jak z, naturalna, jak z, jak z człowiekiem. Będziemy ze wszystkimi urządzeniami rozmawiać. To będzie gigantyczna y, zmiana. To, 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 to y, zmieni się paradygmat do, do, dokładnie. No, to aż ciężko uwierzyć. Idą potężne zmiany. Idą potężne zmiany. Trzymajcie się.